Tak, słucham, słucham.
No więc żebyśmy mogli rozpocząć współpracę, pan sobie te 1000 zł może wysłać na swoje konto. Wtedy jak już pan to zrobi, pan do mnie napisze lub pan do mnie zadzwoni na WhatsAppie i podam panu dane do przelewu.
Wie pani co, ja już mam no, w innym banku, mam pieniądze w tej chwili, także możemy to robić.
Pan tak sobie zdążył już wpłacić.
Tak,
Czy pan 20 tysięcy złotych?
ja cały czas na obrotach, odkąd się zorientowałem, że coś jest nie w porządku. Tak, jest. Na razie wszystko idzie w dobrą stronę.
Czyli pan... Dobrze, czyli pan sobie zdążył wpłacić, tak?
Tak, to znaczy zrobiłem przelew z innego konta. No mam troszeczkę zainwestowanych, także dobrze, możemy robić.
Dobrze, to loguje się pan do swojej aplikacji.
Mhm. Dobrze. Chodzi oczywiście o bank, prawda? Halo? Halo, halo?
Jeszcze raz pan powtórzy, tak? Nie wiem, czy pana słychać.
Chodzi oczywiście o to, żebym się do banku zalogował, tak?
No na przelewy, żebym mogła panu podać dane do przelewu.
Dobrze. Dobrze. Może mi pani w międzyczasie powiedzieć.
Ja pana nie słyszę.
Może mi pani w międzyczasie powiedzieć, jaka to firma? Jakąś waszą stronę?
A to jak pan się rejestrował, to pana nie przekierowało na naszą stronę?
Kurczę, ja już to zapomniałem. Aha, dobra. Zaraz to sprawdzimy. Dobrze. Dobrze, jestem zalogowany w banku.
Dobrze, wybiera pan sobie opcję przelew krajowy, przelew zwykły.
Tak.
Wybiera pan sobie pole numer rachunku.
Czyli standardowo przelew robię, chociaż to jest nowy bank, także jeszcze jego nie znam dobrze. Mhm. Tak, posłucham.
Wpisuje pan 30,
30,
18,
18,
70,
70,
10,
10,
45,
45,
20,
20,
89,
89,
10,
10,
80,
80,
17,
17,
99,
99,
00,
00,
01.
01.
Dobrze. Jakie pan ma kolejne pole do uzupełnienia?
No, dane odbiorcy, także wasza firma.
Wpisuje pan godność swojej księgowej.
Księgowej?
Anna Malinowska. Tak, dokładnie.
Księgowej? Na pewno?
Tak, dokładnie. Wpisuje pan Anna Malinowska.
Anna Malinowska, tak?
Mhm. To jest punkt rozliczeniowy dla osób prywatnych. Dalej, ma pan tytuł przelewu?
No mam.
Dobrze. W tytule pan wpisuje swoją godność.
Mhm, Zenon. Tak, ale to chyba jest już w tym, w przelewie będzie, no ale dobra, jak takie jest wymaganie, robimy tak.
Wpisuje pan numer klienta.
Ale numer klienta skąd ja go wezmę?
Ja panu podyktuję.
Aha, dobrze.
20,
20,
64,
64,
03
03,
i 51.
51, tak.
Dobrze, czyli wszystkie pola mamy wypełnione, tak?
Tak. No nie, no i kwotę jeszcze 1000 wpisuję, tak?
Tak, kwotę pan sobie wpisuje 1000.
Bo tego jeszcze też nie uzupełniłem. 1000 złotych. O, dobra. No chyba tak. Tak, wszystko chyba.
Dobrze. Jest u pana opcja przelew.
No jeszcze tam jest wprawdzie adres, ale to chyba nie jest wymagane, prawda?
To nie jest wymagane, dokładnie.
Mhm, tak.
Jest u pana opcja przelew natychmiastowy lub ekspres Elixir.
Jest natychmiastowy.
Dobrze, wybiera pan sobie. A opłata za niego ile wynosi?
Tylko, że... No właśnie miałem mówić pani, tylko że tu jest ostrzeżenie, że 5 złotych.
No dokładnie, te środki zostaną panu naliczone na konto inwestycyjne. Może pan sobie po prostu kwotę wpisać 995 zł.
Ojejku, no to muszę poprawić. Dobra, te 5 zł nie ma znaczenia. No.
Dobrze. I jeżeli wszystko się zgadza, to pan sobie potwierdza.
Tak. Teraz mi pani powie jeszcze, skąd pani dzwoni?
No jak, to pan nie jest zorientowany, skąd ja dzwonię?
No wyświetla mi się Polska.
No to bardzo dobrze.
Aha. A z jakiego miasta, mogę wiedzieć?
No z Warszawy, proszę pana.
Z Warszawy. Mhm, dobrze. Nie wiem, czy pani wie, ale w tej chwili jestem na policji
Mhm.
i mój telefon jest podpięty do urządzeń policyjnych i pani jest w tej chwili namierzana. I tutaj pani potwierdza, że pani jest kolejną oszustką, co już jedni oszuści mnie załatwili. I też był przelew na osobę prywatną, natomiast nie wiem, czy pani się orientuje, bo pani nie jest w Europie, znaczy w Unii Europejskiej teraz prawdopodobnie pani nie jest. Mogę jej mówić, nie? Dobra. Pani jest poza Unią Europejską, właśnie pani jest namierzana i prawdopodobnie już skończyli. Pani firma jest kolejną firmą oszukującą ludzi. Pani nie jest Polką.
Na jakiej podstawie pan tak twierdzi?
Na podstawie danych z policji w tej chwili.
No to, no okej, w takim razie gdzie jest
Pani nie jest Polką, pani może ma obywatelstwo polskie. To jest możliwe, ale pani Polką nie jest.
ten, proszę pana, to w żaden sposób nie dotyczy tutaj sprawy naszej współpracy.
To ja wiem, że pani nie dotyczy, oszukujecie tak jak oszukali mnie poprzednicy. I też był przelew niedopuszczalny w Polsce na osobę prywatną, a nie na firmę. Bo nie wiem, czy pani wie, ale każda firma musi mieć konto firmowe. I wpłaty mogą być dokonywane na konto firmowe, wie pani?
Dobrze, proszę pana, a jak pan myśli, gdzie ja się znajduję w tym momencie?
W biurze swoim jakimś, w skamerni.
<laughs> Okej. No pan powiedział, że dzwonię spoza Unii, no to nie wiem skąd do pana odzwaniam.
Nie wiem, to już jest sprawa policji w tej chwili, bo jak pani powiedziałem, w tej chwili jestem na policji. I czekaliśmy na pani telefon.
No dobrze, no jak panu powiedzieli, że w porządku, no to muszę wiedzieć, gdzie dokładnie, proszę pana.
Pani strona działa, ile tam działa? Około miesiąca, tak? Tak. Około miesiąca temu pani firma założyła tą stronę. Od ilu lat pani firma działa?
Proszę pana, to jest nieprawda. W tym momencie ta rozmowa jest bez sensu. Pan sam nie wie, co pan mówi.
Jest sensem.
Nie odpowiedział pan na pytania.
Dla pani jest bez sensu. Dla pani jest bez sensu ta rozmowa.
No,
Od kiedy wasza firma działa?
no może i tak. Te wszystkie informacje były zaznaczone przerejestracją w tym artykule, z którym pan się mógł zapoznać.
Od kiedy pani firma działa? Od kiedy pani firma działa?
Jeżeli to pana interesuje, wchodzi pan sobie na stronę, sprawdza pan sobie te wszystkie informacje i tyle.
Ja mam to pytanie. Nie, ja tego nie sprawdzałem, to sprawdzali policjanci. Ja się na tym nie znam.
No to dobrze.
Ja się na tym nie znam, po prostu nie znam się.
No widać, że pan się na tym nie zna i na dużo rzeczach jeszcze pan się nie zna, więc ze swojej strony życzę panu miłego.
Oczywiście! A niech mi pani pokaże jednego Niech mi pani pokaże jednego człowieka, co się zna na wszystkim.
Proszę pana, to, że pana oszukali, to nie znaczy, że każda osoba, która do pana oddzwania, oddzwania właśnie w tym celu. Więc jeśli pan postanowi, jeśli pan nie denerwuje,
Z ukraińskim czy tam ruskim akcentem, no bez przesady. Ja wiem, że pani nie słyszy swojego akcentu.
proszę pana, ja ze swojej strony życzę panu miłego dnia i miłego pobytu na
No, dzień bardzo miły, rzeczywiście nawiązać współpracę, próba nawiązania współpracy z oszustami, którzy okradają ludzi.
Ale wie pan co? Tutaj,
Nie wiem, czy pani wie, ale tą tak zwaną waszą księgową pani też wkopała. Nie ma czegoś takiego jak przelew na firmę na osobę prywatną. Nie ma na nazwisko.
o widzi pan.
Jesteście zmuszeni do tego, żeby mieć konto firmowe. I wszelkie operacje się odbywają przez konto firmowe.
Pana, jak na drugi raz pan będzie chciał jeszcze, nie wiem, wyciągać kogoś na rozmowę i tak dalej, no to powiem panu tak, jest pan złym aktorem, więc ze swojej strony życzę panu miłego dnia.
Proszę panią, ja pani powiem więcej. Nie to, że ja jestem